Królowa śniegu. Baśń w siedmiu opowiadaniach. Hans Christian Andersen. Opowiadanie czwarte. Książę i księżniczka. Gerda znowu musiała odpocząć. Naprzeciw miejsca, gdzie siedziała, sfrunęła na śnieg duża wrona. Przyglądała się dziewczynce i kręciła głową. Kra, kra, powiedziała, dzi dobr, dzi dobr. Lepiej nie umiała wymawiać, ale odniosła się życzliwie do małej dziewczynki i spytała ją, dokąd to idzie taka sama w daleki świat. Słowo sama zrozumiała bardzo dobrze mała Gerda i czuła, ile w tym się zawierało treści. Opowiedziała wronie całe swoje życie, wszystko, co przeżyła, i spytała, czy nie widziała małego Kaja. A wrona kiwnęła w zamyśleniu głową i powiedziała: to możliwe, to bardzo możliwe. Naprawdę? Spytała mała dziewczynka i całowała wronę tak, że o mało nie zadusiła jej na śmierć. Spokojnie, spokojnie, powiedziała wrona. Myślę, że to mógł być mały Kaj, ale na pewno zapomniał o tobie przy księżniczce. Czy on mieszkał u księżniczki? Spytała Gerda. Tak, posłuchaj, powiedziała wrona, ale będzie mi trudno mówić twoim językiem. Czy rozumiesz wroni język? Byłoby mi łatwiej opowiadać. Nie, nie uczyłam się go, powiedziała Gerda, ale babka zna ten język i język innych ptaków też. Gdybym to ja się go nauczyła. Nic nie szkodzi, rzekła wrona. Opowiem jak potrafię, ale nie będzie to dobrze opowiedziane. I zaczęła mówić to, co wiedziała. W państwie, w którym teraz jesteśmy, mieszka księżniczka. Jest tak niebywale mądra, że przeczytała wszystkie gazety świata. A potem zapomniała to, co przeczytała. Taka jest mądra. Teraz siedzi na tronie, ale podobno to wcale nie jest takie przyjemne. Więc zaczęła śpiewać taką piosenkę. Dlaczegoż bym nie miała wyjść za mąż? Naprawdę to dobra myśl. Tak, postanowiła wyjść za mąż, ale za takiego, który potrafiłby odpowiedzieć na zadawane mu pytania. Nie takiego, co tylko stoi i wytwornie wygląda, bo to jest nudne. I księżniczka zawołała wszystkie damy dworu, a kiedy usłyszały, o co chodzi, były bardzo zadowolone. To nam się nadzwyczajnie podoba, powiedziały. Myślałyśmy o tym niedawno. Możesz mi wierzyć, że każde słowo, które mówię, jest prawdą, dodała wrona. Mam oswojoną narzeczoną, która wchodzi swobodnie do zamku i ona mi to wszystko opowiedziała. Narzeczona była naturalnie także wroną, gdyż swój ciągnie do swego, czyli wrona do wrony.
Tego dnia gazety wyszły z obwódką w kształcie serc i z podpisem księżniczki. Można było w nich przeczytać, że każdy dobrze prezentujący się młodzieniec może przyjść na zamek i rozmawiać z księżniczką. A ten, który będzie się tam zachowywał tak jak u siebie w domu i będzie najmądrzej mówił, zostanie mężem księżniczki. Tak, tak, powiedziała wrona, wszystko co mówię to święta prawda. Więc ludzie ciągnęli gromadnie, był tłok i ścisk, ale nikomu nie poszczęściło się ani pierwszego dnia, ani drugiego. Kiedy wszyscy razem stali na ulicy, rozmawiali swobodnie, ale gdy tylko wchodzili w bramę zamkową, tracili głowy na widok gwardii w srebrze, lokajów w złocie na schodach, wielkich oświetlonych sal. Stali przed tronem, na którym siedziała księżniczka i nie umieli nic powiedzieć, prócz ostatniego słowa przez nią wymówionego. A jej nie zależało przecież na tym, aby usłyszeć powtórzone własne słowa. Miało się wrażenie, że ci ludzie zażyli tabaki na czczy żołądek i zapadali w sen, dopóki nie znaleźli się znów na ulicy, gdzie odzyskiwali mowę. Od bram miasta aż do zamku stał długi ogon. Ja sam tam byłem, aby im się przyjrzeć, dodała wrona. Czuli już głód i pragnienie, ale na zamku nie dostali nawet szklanki wody. Wprawdzie niektórzy, mądrzejsi, zabrali ze sobą zapasy, ale nie dzielili się ze swym sąsiadem, myśleli o sobie. Niech wygląda na głodomora, to wtedy księżniczka go nie weźmie. A Kaj, mały Kaj, spytała Gerda, kiedy on przyszedł? Czy był między nimi wszystkimi? Miej cierpliwość, powiedziała wrona, zaraz do niego dojdziemy. Było to trzeciego dnia. Na zamek przyszedł mały chłopiec bez konia i bez pojazdu. Szedł wesoło, oczy błyszczały mu jak twoje, miał prześliczne długie włosy, ale był ubogo ubrany. To był Kaj, cieszyła się Gerda. Ach, nareszcie go znalazłam! I klasnęła w ręce. Na plecach miał mały tornister, opowiadała wrona. Nie, to były pewnie jego sanki, zauważyła Gerda. Zniknął z sankami. To możliwe, powiedziała wrona. Tak dokładnie nie widziałem, ale wiem od mojej oswojonej narzeczonej, że kiedy przechodził przez zamkowe wrota i zobaczył srebrną gwardię i lokajów w złocie na schodach, zupełnie się nie zmieszał, skinął do nich głową i mówił: jakże to musi być nudne tak stać na schodach, lepiej wejdę do środka.
Sale błyszczały od świateł, radcy i ministrowie chodzili boso i roznosili złote półmiski. Nastrój był uroczysty. Buciki tego chłopca skrzypiały okropnie, ale on nic sobie z tego nie robił. To na pewno był Kaj, zawołała Gerda. Wiem, że ma nowe buciki, słyszałam w pokoju babci, jak skrzypiały. Tak, skrzypiały porządnie, powiedziała wrona. Chłopiec z uradowaną miną podszedł wprost do księżniczki, która siedziała na perle tak wielkiej jak kołowrotek. Wszystkie damy dworu ze swymi służebnymi i służebne służebnych i wszyscy marszałkowie dworu ze swymi paziami i służącymi paziów, którzy mieli swoich chłopców na posyłki, wszyscy stali dookoła, a im, który stał bliżej drzwi, tym dumniej wyglądał. Twarz pachołka sługi służącego zaledwie można było dojrzeć, tak dumnie stał w drzwiach. To musiało być straszne, powiedziała mała Gerda. A kiedy Kaj zdobył księżniczkę? Gdybym nie był wroną, zdobyłbym ją również, nie bacząc na to, że jestem zaręczony. On mówił równie dobrze jak ja, kiedy mówię wronim językiem. Wiem to od mojej oswojonej narzeczonej. Był swobodny i miły i wcale nie przyszedł po to, by starać się o jej rękę. Przyszedł jedynie, aby posłuchać mądrości księżniczki. Spodobała mu się i on jej się spodobał także. Tak, to na pewno był Kaj, powiedziała Gerda. Był taki mądry, że potrafił rachować z pamięci i to z ułamkami. Ach, czy zaprowadzisz mnie na zamek? To łatwo powiedzieć, odrzekła wrona, ale jak to zrobimy? Pomówię o tym z moją narzeczoną, na pewno nam poradzi, bo muszę ci powiedzieć, że takiej małej dziewczynki jak ty nie przepuszczą nigdy do pałacu. A jednak się tam dostanę, powiedziała Gerda. Gdy Kaj usłyszy, że ja tu jestem, zaraz przyjdzie i mnie zabierze. Czekaj na mnie przy sztachetkach, powiedziała wrona, pokiwała głową i odleciała. Dopiero kiedy nadszedł wieczór, wrona wróciła. Kra, kra! Dużo pozdrowień od mojej narzeczonej, a oto bułeczka dla ciebie. Wziąłem ją z kuchni, tam jest dość chleba, a ty jesteś na pewno głodna. To zupełnie niemożliwe, żebyś weszła do pałacu. Jesteś przecież bosa. Srebrna gwardia i lokaje w złocie nie pozwolą na to. Ale nie płacz, jakoś wejdziemy. Moja narzeczona zna pewne tylne schody prowadzące do sypialnych pokojów i wie, gdzie można znaleźć klucze.
Weszli więc do ogrodu, w wielką aleję, gdzie z drzew spadały liście. Kiedy w pałacu jedne za drugimi pogasły światła, wrona zaprowadziła małą Gerdę do tylnych drzwi, które były uchylone. O, jakże biło serce Gerdy ze strachu i tęsknoty! Zupełnie tak, jakby chciała zrobić coś złego, a przecież pragnęła tylko wiedzieć, czy był tu mały Kaj. Tak, musi tam być, myślała z takim przejęciem o jego mądrych oczach, o jego długich włosach. Widziała wyraźnie jego uśmiech, kiedy siedział z nią w domu pod różami. Ucieszy się na pewno, gdy ją zobaczy i usłyszy, jaką długą drogę odbyła do niego. Kiedy się dowie, jak martwili się, gdy on nie wrócił. O, jakże się bała i cieszyła zarazem. Oto weszli już na schody. Na szafie paliła się mała lampa. Pośrodku na podłodze stała oswojona wrona. Kręciła głową na wszystkie strony i patrzała na Gerdę, która dygnęła tak, jak uczyła ją babcia. Mój narzeczony opowiadał mi tyle dobrego o pani, miła panieneczko, powiedziała oswojona wrona. Dzieje pani życia, jak to mówią, są również bardzo wzruszające. Niech pani weźmie lampę, wtedy ja pójdę przodem. Gdy pójdziemy prosto przed siebie, to nie spotkamy nikogo. Wydaje mi się, że ktoś idzie tuż za nami, powiedziała Gerda. Rzeczywiście coś obok zaszeleściło. Zupełnie jakby cienie prześlizgiwały się po ścianie, konie o rozwichrzonych grzywach i smukłych nogach, myśliwi, panowie i damy na koniach. To są tylko sny, powiedziała wrona. Przychodzą i zapraszają myśli księcia i księżniczki na polowanie. To dobrze, bo potem może im się pani w łóżku lepiej przyjrzeć. Weszli do pierwszej sali o ścianach z różowego atłasu w kwiaty. Obok nich zaszeleściły sny, ale przeleciały tak prędko, że Gerda nie zdążyła obejrzeć tego czcigodnego towarzystwa. Jedna sala była wspanialsza od drugiej, było tam co podziwiać. Wreszcie znaleźli się w sypialni. Sufit przypominał wielką palmę o liściach ze szkła, z kosztownego szkła. A pośrodku pokoju, na grubym sznurze ze złota, wisiały dwa łoża. Każde wyglądało jak lilia. Jedno było białe, leżała na nim księżniczka. Drugie było czerwone i tam Gerda miała szukać małego Kaja.
Uchyliła jeden czerwony płatek i zobaczyła brązową szyję. Tak, to był Kaj. Krzyknęła głośno jego imię, trzymając lampę tuż nad nim. Sny znowu wtargnęły konno do pokoju. Książę obudził się, odwrócił głowę i... To nie był mały Kaj. Miał tylko do niego podobny kark. Był młody i piękny. Z łóżka, które wyglądało jak biała lilia, wyjrzała księżniczka i spytała, co się stało. Wtedy mała Gerda zapłakała i opowiedziała całą swoją historię i wszystko, co zrobiły dla niej wrony. Biedna dziewczynka, powiedzieli książę i księżniczka. A potem pochwalili wrony, zapewnili je, że nie gniewają się wcale, ale żeby tego częściej nie robiły. Tym razem zostaną wynagrodzone. Czy chcecie latać na wolności? Spytała księżniczka. Czy wolicie mieć stałe miejsce jako dworskie wrony i korzystać ze wszystkich odpadków z kuchni? Obie wrony dygnęły nisko i poprosiły o stałe miejsce. Myślały o starości i powiedziały: to dobrze, kiedy człowiek, tak powiedziały, ma spokój na stare lata. Książę wstał z łóżka i ustąpił je Gerdzie, taki był dla niej dobry. Dziewczynka splotła swoje małe rączki i myślała: i ludzie, i zwierzęta są dobrzy. A potem zamknęła oczy i zasnęła słodko. Przyleciały znowu wszystkie sny w postaci aniołów. Przyniosły małe sanki, na których siedział Kaj i kiwał na nią. Ale to był tylko sen i dlatego znikł, gdy tylko się obudziła. Na drugi dzień ubrano ją od stóp do głów w jedwab i aksamit. Pozwolono jej zostać w pałacu i spędzić przyjemnie czas. Ale Gerda poprosiła, aby jej dali tylko wózek z koniem i parę małych trzewików, bo chciała jechać znowu w daleki świat, odszukać Kaja. Dostała i buciki, i mufkę. Ubrano ją ślicznie, a kiedy miała odjechać, czekała na nią przed bramą kareta z czystego złota. Herb księcia i księżniczki błyszczał na drzwiczkach jak gwiazda. Stangret, służba i forysie, gdyż byli tam także i forysie, mieli złote korony na głowach. Książę i księżniczka pomagali jej sami wsiąść do karety i życzyli wiele szczęścia. Leśna wrona, która właśnie pobrała się z oswojoną, odprowadziła Gerdę o trzy mile. Siedziała obok niej, bo nie znosiła jazdy tyłem do konia. Druga wrona stała we wrotach i biła skrzydłami. Nie odprowadzała Gerdy, bo cierpiała na bóle głowy od czasu, kiedy miała stałe miejsce i przejadała się.
Kareta wysadzana była w środku obwarzankami z cukru, a siedzenie napchane było owocami i piernikami. Żegnaj, żegnaj, wołali książę i księżniczka, a mała Gerda płakała i wrona także. Tak przeszła pierwsza mila podróży. Potem i wrona musiała się pożegnać i to było najcięższe rozstanie. Pofrunęła na drzewo i trzepotała czarnymi skrzydłami, dopóki kareta, błyszcząca jak jasny promień słońca, nie zniknęła jej z oczu. Tu kończy się to opowiadanie. Czekajcie cierpliwie na następne. Do usłyszenia już wkrótce.